Na zarzuty, że Saint Anger to najgorszy album Metalliki, Lars Ulrich odpowiadał. Nie szeregujemy naszych wydawnictw od najlepszego do najgorszego. Niektórzy ludzie jednak mogą tak twierdzić. Nie uznaję takich uproszczeń. Gdybym miał czternaście lat, może robiłbym tak samo, ale dziś widzę świat głównie w odcieniach szarości. Co ciekawe, po wydaniu Saint Anger taką, powiedziałbym, szpileczkę Metallice wbijał ich były basista, już wtedy były basista, czyli Jason Newsted, no mówiąc mniej więcej w takim tonie. To jakiś żart, Metallica stała się żartem, chyba nie mają pojęcia. Znowu jestem fanem Metalliki, zrobiłem w niej swoje i czuję się dobrze, jestem bardziej dumny niż zgorzkniały, ale spuścili do ścieku cały swój charakter. Ulrich oczywiście bronił albumu jak lew. Kiedy media zaczęły krytykować ścieżkę obraną przez Metallicę, Lars odpowiadał tak. Pamiętaj, że jestem największym fanem Metalliki. Jak dobrze wiemy, raz na jakiś czas trzeba przekroczyć granice, a w świetle wydarzeń, przez które przeszliśmy w latach dwa tysiące pierwszy do dwa tysiące trzeciego, było dla nas istotne, by wszelkie ograniczenia rozerwać na strzępy. Po prostu wysadzić je w powietrze i zobaczyć, gdzie wylądują. Musieliśmy tak zrobić, by zachować zdrowe zmysły. Jestem dumny z tego, że nam się udało. Jestem przekonany, że na płycie są znakomite lub prawie znakomite piosenki, ale dla przeważającej większości problemem jest przedarcie się przez warstwę brzmieniową. Nie przeszkadza mi to. Metallica, odcinek kolejny, zapraszam bardzo serdecznie. No i jeśli chcecie ten zespół oglądać na naszym kanale częściej, zostawcie tutaj oczywiście łapkę w górę. W komentarzu napiszcie, co osobiście uważacie na temat albumu Saint Anger, czy lubicie, czy może nie. No i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Metallice, ale też o innych zespołach być zawsze na bieżąco. Pamiętajcie, że wasza aktywność bardzo pomaga nam w docieraniu do coraz większej grupy odbiorców. Co ciekawe, zanim zaczęły spływać faktyczne recenzje Saint Anger napisane na chłodno, no to wcześniej było kilka wybuchów zachwytu na łamach prasy. Dziennikarz pisma Kerrang pisał na przykład tak. Saint Anger to najwspanialsza rzecz, do której kiedykolwiek przyłożyła się Metallica. A jaka jest opinia tego samego dziennikarza, który lata później napisał książkę Metallica prosto w czerń? No zacytujmy sobie fragment tejże właśnie książki. Dziś wiadomo, że Saint Anger jest najgorszą rzeczą, do której przyłożyła się Metallica. Później autor dodaje, z czego jego zdaniem wynikały te pierwsze zachwyty, pierwsze dobre recenzje tego albumu, no łącznie z recenzją jego samego. Pierwsze wydawnictwo zespołu w dwudziestym pierwszym wieku spotkało się z kilkoma pozytywnymi recenzjami. Jeden z powodów była zwykła omylność prasy rockowej oraz fakt, że wielu, a właściwie większość recenzentów było fanami zespołu i zignorowało myśl, że twórczym instynktom muzyków nie można już ufać. Inny czynnik to fakt, że po utarczkach z Napsterem Metallica obsesyjnie bała się wycieku jej twórczości do internetu przed oficjalną datą premiery. Z tego powodu po raz pierwszy w historii zespołu żadne czasopismo ani żaden dziennikarz nie dostał promocyjnego egzemplarza krążka Saint Anger. Zamiast tego recenzenci musieli pofatygować się do zespołowego biura do spraw Public Relations znajdującego się nieopodal Paddington w zachodnim Londynie i tam wśród harmidru pracujących ludzi wysłuchać przez słuchawki nowej płyty. Jednak kiedy dziennikarze już ochłonęli i przestali widzieć Metallicę w różowych okularach, no to co wywołało największe kontrowersje, jeżeli chodzi o płytę Saint Anger? Przede wszystkim brak solówek Kirka Hammetta I brzmienie werbla Larsa Ulricha. Jeśli chodzi o brak solówek, mówi się, że zespół zwyczajnie miał mm, chcieć dopasować się do panującej wówczas mody na nu metal. Autorzy książki Metallica prosto w czerń piszą tak. Wyrzekając się solówek Hammetta, formacja wierzyła, że stawia się w jednym rzędzie z takimi grupami jak szalenie nowatorski System of a Down, dzięki czemu jest bardziej na czasie. Z Larsem Ulrichem przed premierą albumu Saint Anger rozmawiał Marcin Cichoński, który podpytał go właśnie o brak solówek na płycie. Ulrich odpowiedział: ten materiał jest bardzo zespołowy, nie ma w nim miejsca na indywidualne popisy, ale zobaczymy, jeśli wszyscy uznamy, że gdzieś powinny być solówki, to uwierz, na pewno się tam właśnie pojawią. O tym zadecydują jednak wszyscy, czyli Metallica jako zespół. Hetfield na temat inspiracji nowymi metalowymi zespołami opowiadał: wielu muzyków boi się czerpania inspiracji z pewnych muzycznych trendów. My się tego nie boimy, bo nie pozwalamy, by te trendy nas zdominowały. Larsa interesują zespoły takie jak Meshuggah czy System of a Down, ale gdy próbowaliśmy zabrzmieć jak zupełnie nowy zespół, eksperyment nie wypalił. Zawsze będziemy brzmieli jak Metallica, bo nie potrafimy inaczej. W kwestii nu metalu jeszcze. Metallica jeszcze przed wydaniem albumu Saint Anger wyruszyła w trasę, dobierając sobie jako gości specjalnych kilka bardzo interesujących zespołów. Jakie to były kapele? Ano takie, które wrzucano do szufladki nu metal i przyznać trzeba, że Metallica zabrała ze sobą w tournée naprawdę największe w tamtym czasie gwiazdy. Limp Bizkit, Linkin Park, Deftones, a także Mudvayne. Marcin Cichoński zapytał Larsa Ulricha, co prywatnie myśli o muzyce Limp Bizkit, a także Linkin Park. Perkusista odpowiedział: są zespoły, które wytyczają pewne nurty i takie, które za nimi podążają. Akurat te dwa zespoły są nieprawdopodobnie dobre w tym, co robią. Nie oszukujmy się, to Limp Bizkit jest grupą, która wymyśliła całą tę nową stylistykę, uczyniła ją od razu twardą i ostrą. Linkin Park trochę to odkręcił, ponieważ jest bardziej melodyjny. W takim In The End słyszysz nawet elementy popu. Nie zmienia to faktu, że obydwa zespoły są nieprawdopodobnie dobre. Jestem szczęśliwy, że przyjęły nasze zaproszenie. A jaka jest geneza brzmienia perkusji na płycie? O tym mówił Lars Ulrich w wywiadzie dla pisma Rhythm. Pewnego dnia zapomniałem dokręcić werbel, bo myślami byłem gdzie indziej i gdy posłuchałem nagrań, stwierdziłem, że podoba mi się ten dźwięk. Miał w sobie inną głębię, było w nim coś pięknego i naturalnego. Kolejna kwestia, w której zarzuca się Metallice brak choćby utrzymania formy z poprzednich płyt, to teksty. To znaczy, tak jak kiedy pozostawione były one Hetfieldowi, to z płyty na płytę były coraz lepsze, tak teraz podjęto decyzję, że lirycznie każdy podrzuci coś od siebie. Podobnie zresztą pod względem muzycznym. Tak jak wcześniej gościem od tekstów był Hetfield, a za muzykę odpowiadało głównie duo Hetfield-Ulrich, tak teraz podzielono obowiązki między trzech. O tym opowiadał Lars Ulrich w wywiadzie przeprowadzonym przez Marcina Ciechońskiego. Tym razem wszystkie utwory napisaliśmy w czwórkę. Co więcej, wszystko napisane zostało w tym budynku. Nikt nie wynosił muzyki do domu i nikt nie przynosił muzyki z domu. Wszystko tworzyliśmy razem, zespołowo. To daje niesamowite rezultaty. Kiedy poprzednio z Jamesem pisaliśmy piosenki i potem pokazywaliśmy je reszcie zespołu, nie brzmiały aż tak zespołowo, aż tak spójnie. Większość rzeczy powstała jako wynik wspólnego dżemowania. Siedzieliśmy i graliśmy i coś nagle zaczynało wychodzić. Ulrich opowiadał też o innych innowacjach, które zastosował zespół, jeśli chodzi o właśnie pracę nad płytą. Po raz pierwszy pracowaliśmy też z systemem Pro Tools, który pozwala zaoszczędzić naprawdę wiele czasu, a jednocześnie otwiera ci całkowicie nowe możliwości. Myślę, że dzięki temu programowi udało się osiągnąć aż taki efekt. Praca w studiu, komponowanie z Pro Tools, te rzeczy są zupełnie inne. To rodzaj rewolucji, kolejnej, której dokonaliśmy podczas pracy nad tą płytą. Marcin Cichoński powiedział Ulrichowi, że jeśli chodzi o brzmienie albumu, to ma pewną obawę, jeśli chodzi o fanów, których Metallica zdobyła po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Dziennikarz nawiązał do słowa zdrada, które Metallica doskonale przecież znała ze swojej przeszłości. Ulrich odpowiedział mu tak. Jeśli weźmiesz dziesięciu fanów Metalliki, to każdy z nich powie ci, że lubi coś innego. Jeden Master of Puppets, drugi I Disappear, trzeci Nothing Else Matters. Zawsze byliśmy z fanami, dbaliśmy o nich, ale nie w ten sposób, by ślepo podążać za ich wskazówkami, bo to z kolei prowadziłoby do zaprzedania się. Musimy o nich pamiętać, ale nie możemy ulegać presji. Pamiętaj, powtórzę to kolejny raz. Muzykę robimy dla samych siebie. Mam wrażenie, że Ulrich bardzo podobnie odbijał piłeczkę przy okazji płyt Load i Reload. Trzeba mu jednak przyznać rację, zespół powinien grać to, co czuje, a nie dostosowywać swoją muzykę do oczekiwań fanów. Inna sprawa, że Saint Anger podoba się naprawdę niewielkiej liczbie osób, choć przyznać trzeba, że album ten z pewnością swoich wiernych fanów ma. A jaka jest geneza tytułu Saint Anger? Oto również Cichoński zapytał Ulricha, a ten odpowiedział. Nie ma dla tego tytułu specjalnego wytłumaczenia, to tylko piosenka z płyty, ale jednocześnie jej tytuł dobrze oddaje nastrój muzyki na albumie. Podkreślam muzyki, nie chciałbym, żeby tytułowy gniew, złość były postrzegane w kategorii uczucia, które nami zawładnęło, gdy pisaliśmy materiał na płytę. To nie tak. Po prostu tytuł świetnie oddaje klimat muzyki. To wszystko. Przy okazji Saint Anger Metallica oczywiście po raz kolejny współpracowała z Bobem Rockiem. Słynny producent był odpowiedzialny oczywiście przede wszystkim za produkcję, ale oprócz tego zrobił miksy, był inżynierem dźwięku, no i oczywiście zagrał na basie. Jak pokazała przyszłość, Saint Anger był ostatnim albumem, przy którym Metallica współpracowała z Bobem Rockiem. Wyobrażam sobie, że można było nagrać płytę ciekawszą, no, na takie zwieńczenie na koniec tej współpracy, no ale jest jak jest. W czasie ukazywania się Saint Anger Ulrich wyraźnie zaznaczał, że Bob Rock jest właściwie członkiem zespołu, że jest w metallicowej rodzinie. Ulrich zaznaczał również, że z Bobem Rockiem przyjaźni się prywatnie. Perkusista podzielił się też bardzo interesującym spostrzeżeniem. Większość zespołów, gdy chce zmienić brzmienie, zmienia producenta, a to było naprawdę niezłe doświadczenie, zmienić brzmienie z tym samym producentem. Bo potrafił to zrobić, dokonał niemożliwego, zreformował własny styl pracy. Mam nadzieję, że będziemy mogli pracować z nim tak długo, jak to tylko możliwe. No ale jednak na kolejnej płycie, czyli Death Magnetic, Metallica postanowiła podjąć jednak współpracę z innym głośnym producenckim nazwiskiem, czyli oczywiście Rickiem Rubinem. Natomiast jeszcze w temacie Boba Rocka. Jak on sam wspomina pracę nad płytą Saint Anger, opowiadał o tym na łamach So What, odnosząc się też do tego, że utwory na Saint Anger pisano zespołowo. To było niemal jak zakładanie zespołu od początku. Dokładnie to się zdarzyło. Założyliśmy zespół.
Zbieraliśmy się razem i przesłuchiwaliśmy stertę pomysłów z poprzedniego tygodnia. To zdjęło presję, zwłaszcza z Jamesa. Podczas sesji Load i Reload James miał ponad dwadzieścia osiem piosenek, do których musiał napisać teksty. Było to dla niego zniechęcające, po prostu za dużo pracy, przejść przez te wszystkie piosenki. To jeden z powodów, dlaczego zmieniło się to w dwie osobne płyty, ale i tak musiał gapić się w te czyste kartki, na których miał napisać teksty do muzyki. Dlatego kiedy tylko zaczęliśmy pracę nad Saint Anger, od razu przekształciliśmy to w grę zespołową. A jakie były reakcje ludzi, fanów na płytę Saint Anger? No najpierw oczywiście ekscytacja, że Metallica po kilku latach ciszy coś w końcu wydaje. Później pewnie zdziwienie brzmieniem, no zdziwienie obraną przez zespół drogą. Koniec końców większość opinii na temat albumu była oczywiście negatywna, natomiast jeśli spojrzymy na samą sprzedaż, ten album sprzedał się doskonale. Saint Anger osiągnął pierwsze miejsca na listach przebojów w kilkunastu krajach, a ponad dwadzieścia lat po jego wydaniu Metallica może pochwalić się ponad sześcioma milionami sprzedanych egzemplarzy na całym świecie, w tym dwoma milionami w samych Stanach Zjednoczonych, co przekłada się na podwójną platynę. Sprzedaż Saint Anger okazała się bardzo zbliżona do wydanego kilka lat wcześniej Reload, mimo że przecież do akcji wkraczał już powoli internet i ludzie kupowali płyty nieco mniej chętnie niż w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. Wracając jednak jeszcze do kwestii brzmieniowych płyty Saint Anger. Lars Ulrich w rozmowie z Martinem Popoffem ciekawie opowiadał o, powiedziałbym, ubogości brzmienia tej płyty. Myślę, że w przeszłości, zwłaszcza przy Load i Reload, nie potrafiliśmy się opamiętać. Teraz się hamujemy, staramy się nie pozbawiać muzyki życia, co zdarzyło się przy kilku poprzednich płytach. Doszło do tego, że produkcja zabrała z muzyki całe życie. Teraz są w niej wspaniałe momenty, energia wynikająca ze wspólnej gry w jednym pomieszczeniu, jest w tym dusza. Kirk Hammett porównywał brzmienie Saint Anger do twórczości szwedzkich metalowych gigantów, czyli zespołu Meshuggah. Lars odpowiadał na słowa swojego kolegi. Mamy za sobą przyjemny, paskudny dzień w studiu, jestem nakręcony. Przy okazji porównanie do Meshuggah, którego użył Kirk, jest trochę niepełne. Ja słyszę tam także echa Hatebreed i Entombed. Słowa Ulricha na antenie M T V News, no można powiedzieć, że wyśmiał Jason Newsted. Były już wtedy basista Metalliki mówił tak. Zacytowano Kirka, że nowa płyta brzmi jak Entombed. Jak może brzmieć jak Entombed? Jak? Kto gra na basie, że brzmi to jak Entombed? James jest niezłym basistą, ale dajcie spokój. Lars od wielu lat nie ćwiczył solidnie gry na perkusji, zapuścił się, nie ma już tej finezji co kiedyś. Jak więc ma to brzmieć jak Entombed i mieć taką energię? I skoro tak mówią, to dlaczego nie zabiorą Entombed na trasę? Albo Meshuggah? Dlaczego nie są konsekwentni? To mnie najbardziej niepokoi. Jason Newsted kontynuował jeszcze swoją wypowiedź w takich, no powiedziałbym, ostrych słowach. To jakiś żart. Metallica stała się żartem. Chyba nie mają pojęcia. Znowu jestem fanem Metalliki. Zrobiłem w niej swoje i czuję się dobrze. Jestem bardziej dumny niż zgorzkniały. Ale spuścili do pieprzonego ścieku cały swój charakter. Newsted odnosił się również do faktu, że Metallica zabrała ze sobą w trasę Limp Bizkit, Linkin Park oraz Deftones. Jason opowiadał tak, tym razem na łamach Classic Rocka. Nie wiem co powiedzieć, kompletnie mnie zamurowało. Jako ich fan jestem zawiedziony tym wszystkim. Mieli okazję, by wrócić z tarczą, zabrać takie zespoły jak In Flames czy Voivod, które zasługują na rozgłos. Metallica to jedyny zespół, który ma taką szansę. Czy naprawdę myślą, że sprzedadzą kilka tysięcy pieprzonych biletów więcej, jeśli na plakacie będą mieli Linkin Park? Nie, wciąż istnieją ludzie, którzy chcą metalu i szkoda, że zespół się od nich odwraca.
A co o Saint Anger myśli Tom Araya ze Slayera? Autor książki Metallica bez przebaczenia, Joel McIver, zapytał go o to. Araya odpowiedział: Posłuchałem go raz i pomyślałem, że riffy wróciły, niektóre wokale są dobre, a niektóre do dupy. Perkusja brzmi okropnie. Werbel z pogłosem może być świetnym pomysłem na fragment piosenki, albo nawet na jedną piosenkę, ale nie na cały pieprzony album. Tak jak powiedziałem, przesłuchałem go raz, myślałem, że będę w stanie posłuchać go znowu, ale już nie mogłem. Jest tu kilka dobrych riffów i w ogóle, ale czegoś brakuje. To dobry początek, jeśli o to im chodziło, ale nie powalił mnie. Nic do nich nie mam, ale cóż, to Metallica, robią co robią. Byłem zaskoczony, gdy dowiedziałem się, że album zdobył pierwsze miejsce. Byłem zaskoczony, kiedy udało mu się na tym miejscu zostać dłużej, dopóki nie strącił go inny album. Araya jednak na koniec swojej wypowiedzi zaznacza oczywiście, że darzy Metallicę wielką sympatią. W Europie grają koncerty dla pięćdziesięciu tysięcy fanów, to nie mieści mi się w głowie. Zagraliśmy z nimi koncert w Stanach na Giant Stadium, który był napakowany po brzegi. Wszyscy machali głowami, wszystkie ręce wznosiły się do góry, pokazując rogi. Jeśli odcinków o Metallice chcecie oglądać u nas więcej, zostawcie tutaj oczywiście łapkę w górę, w komentarzu napiszcie, co uważacie, co myślicie o albumie Saint Anger, czy lubicie, czy nie. No i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Metallice, ale też o innych zespołach być zawsze na bieżąco.